Witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej po meczu Okocimski K S Brzesko G K S Katowice.
Tak, dzień dobry jeszcze raz. Od dawien wiadomo, że jedna bramka, szczególnie strzelona na wyjeździe, jeszcze, jeszcze nie powoduje to, że, że, mecz się, że mecz się wygra. Tak się, tak się stało też dzisiaj. Ja tylko ubolewam nad tym, że, że my od tego wyniku jeden zero mm, nie dążyliśmy jakościowo tak jak możemy do tego, żeby, żeby ten wynik podwyższyć. Rzeczywiście wydaje mi się, że, że tej jakości było za mało i, i, i nie była ona taka, na jaką nas stać. Na tym najbardziej ubolewam. A, a drużyna gospodarzy zdeterminowana walczyła o, o wynik do ostatniej minuty, zdobyła wyrównującą bramkę i tak się, tak się te popołudnie kończy. Natomiast, tak jak powiedziałem, na pewno my jako G K S Katowice jesteśmy ogromnie rozczarowani tym wynikiem. Dziękuję.
Znaliśmy siłę i charakter drużyny z Katowic. Wiedzieliśmy, kim, z kim będziemy się dzisiaj, z kim będziemy rywalizować w dzisiejszym dniu. Bardzo mocna drużyna, cały zespół mój był skoncentrowany. Nie ustrzegliśmy się błędu przy straconej bramce. Jeszcze jedną sytuację G K S ma, miał po stałym fragmencie gry, która mogła się zakończyć golem. Natomiast nasza determinacja, wola walki do samego końca, może troszeczkę te umiejętności były piłkarsko mniejsze. Natomiast tutaj te cechy wolicjonalne były, myślę, że zdecydowanie wyżej ocenione przeze mnie niż drużynę G K S-u i dążyliśmy do tego wyrównania, co się udało w końcowej fazie. I tutaj ogromne słowa uznania dla całego zespołu za, za tą de- determinację i walkę do, do końca. Dziękuję.